Ostatnio na TikToku, kiedy wpisaliście sobie AmciksonDrama lub AmciksonDrama Live, wyskakiwało wam pełno filmików na temat tego, że Amcikson zapomniała wyłączyć live'a wraz ze swoją koleżanką i w... po prostu, bo nie wyłączyła, nie wyłączyły live'a. Ogólnie to powiem wam, czy jest to... Poroz- porozmawiałem sobie o tym i można powiedzieć, że mm, z- o- zobaczycie moją opinię na temat całej tej sytuacji i ogólnie czy jest to prawda, czy nie. Ogólnie to cała sytuacja zaszła dosyć daleko, bo Amcikson mm, przestała nagrywać na YouTubie i ponoć długo jej nie będzie, więc naprawdę zapowiada się bardzo ciekawy odcinek. Ale ogólnie to jeszcze chciałem zaprosić Was na mojego Discorda, linka znajdziecie w opisie i chciałbym wszystkim, wszystkim moim subskrybentom podziękować za te sto, yy, yy, czekaj, tysiąc sto sześćdziesiąt subskrypcji. Naprawdę dziękuję Wam za to. Je- Zbliżamy się już powoli do dwóch tysięcy. Ja ogólnie już nie będę przedłużał i zapraszam Was wszystkich do oglądania. A, o, je- jeszcze bardzo ważna rzecz, ciągle o tym zapominam. Zostaw suba, bo lecimy po te dwa tysiące. A jak nie walniesz suba, to ja ciebie walnę, więc uważaj. No i teraz możemy zaczynać.
Wychodzi do Was z tytułu pewnej dramy o live'ie. Krążą ploty na TikToku, na YouTubie, wszędzie, jak się wpisze AmciksonDrama Live albo Amcikson zapomniała włączyć live'a, drama z Amcikson, cokolwiek wpiszecie, to wyskoczy wam miliard filmów na temat pewnej plotki. Krąży taka plotka po necie, że ja i Anna Karolina robiliśmy live'a i powiedzieliśmy: papa kochani, kończymy live'a i nie wyłączyłyśmy live'a, zaczęłyśmy się całować, dziwne dźwięki i tak dalej, ale nic takiego nie było. Przeraziło mnie to troszkę, bo to, co ludzie potrafią wymyślić, jest straszne. I jakby oczernianie osób w internecie i mówienie nieprawdy jest karalne, więc nie rozsyłajcie takich brudnych plotek po internecie. Jest jeszcze jedna plotka, że rodzice się nade mną znęcają, zmuszają mnie do nagrywania, że jestem bita, że wyszłam z więzienia. To też są bzdury. I że mam jakiegoś ochroniarza. To wszystko jest nieprawda. Hejka, przychodzę do was
Ja, ja, ja wiem, że niektórzy z was AmciksonOfficial nie lubią i spokojnie, możecie, możecie mnie za to w komentarzach zjeść, ale ludzie, o dziewczyna została potraktowana w naprawdę n- niefajny sposób, w sensie ja nie wiem, co się powoli z tymi ludźmi zaczyna dziać. Ogólnie to wszystko fajnie, tylko dlaczego oni w- mówią takie ploty? W sensie ja nie jestem pewien, w sensie, czy to jest naprawdę i głupio by mi było, jakby się okazało, że tak naprawdę było, ale wątpię, że było to naprawdę i jestem zdania, że n- nie było takiego czegoś, więc jestem tutaj za AmciksonOfficial i zgadzam się z tym, co mówi po prostu ona.
Ja po prostu już nie rozumiem takich osób, którzy, którzy, które po prostu zachowują się w taki sposób, nie inny. I ja już nie wiem, co oni mają po prostu w głowach. E, drugą rzecz są jest to, że e, rodzice AmciksOn zmuszają ją do nagrywania i ją biją. Ogólnie to też wątpię, że jest to... Nie, no to musi być kłamstwo, tak szczerze. Tutaj bez dwóch zdań to jest kłamstwo, bo rodzice AmciksOn y, na, na jej filmach wydają się całkiem fajni. W sensie, wiecie, yy, nie, ka- niektórzy się zachowują lepiej na kamerach niż w rzeczywistości, ale... Bo, ale to się akurat y, wątpię, że tu jest ten przypadek po prostu. W sensie, nie wiem. E, możliwe, że trochę się zachowują typo, poza kamerami inaczej, ale myślę, że są to po prostu zwyczajni rodzice jak mój na przykład, czyli po prostu troszczący się o swoje dziecko. Dlatego jeżeli macie tu zarzucać jakieś pierdoły, to naprawdę y, nie ma sensu, bo jest to po prostu ściema i nie opłaca się. Po prostu, ja nie, nie opłaca się po prostu marnować czasu na takie ploty, nie? Więc ogólnie to też jest kłamstwo i to, że e, AmciksOn ma jakiegoś ochroniarza, to też jest kłamstwo. Więc y, y, podsumowując, to wszystko kłamstwo jest. Więc nie widzę tu większego sensu zanurzania się bardziej w ten temat aktualnie. Ale uwaga, uwaga, jak myślicie, że to jest koniec odcinka, to myślicie się, bo... Czekajcie, czekajcie, pokażę wam coś.
Jaka problem z ważnym filmem, czyli Matylda.
Tamta koleżanka jest Alma Palma, która aktualnie nazywa się Przerwa Techniczna. Też pozdrawiam.
A dwa, może on być podzielony na parę części, bo nie wiem, czy zdążę się wypowiedzieć w sześćdziesięciu sekundach. A więc Alma Palma usuwa kanał. Ja usuwam kanał. Jest po prostu, ja odchodzę z YouTube'a, mam... Ja jest, teraz mówię wam szczerą prawdę, mam dosyć. Mam dosyć chodzenia po mieście i wszędzie każdy się ze mnie śmieje. Mam dość tego, że zawsze nie jestem rozpoznawalna jako normalna dziewczyna idąca po korytarzu szkolnym, tylko jako ta cringe'owa AmciksOn. Nie wiem, chcę jakoś zaprzyjaźnić się z nową osobą, to ona na mnie tak patrzy i nie, AmciksOn. No i to jest po prostu ciężkie, ja nie wiem, jak, jak wam to wytłumaczyć. Zaraz widzimy się w części drugiej.
Ogólnie to wszystko całkiem spoko, tylko nie chcę jakoś im doradzać w życiu, bo naprawdę ja jakbym miał tyle subskrypcji i bym miał po prostu, em, miałbym po prostu e, usunąć kanał, w sensie ten kanał nie został usunięty, tylko e, nie, nie, no mają po prostu przerwę, nie, bo e, zalogują się na ten kanał kiedyś, nie wiadomo kiedy, ale wątpię, że to szybko nastąpi i po prostu Jak się zalogują, to będzie, to będą na, zaś nagrywać. Ale uwaga, uwaga. Ja zastosowałbym moją, moją tajną metodę, której użyłem, żeby nie być cringe'em, czyli po prostu usunąłem y, wszystkie filmy stare, bo ja, ja, ja na tej platformie jestem od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, mam kanał. Usunąłbym wszystkie filmy stare i po prostu, no, zacząłbym nagrywać nowe, w sensie jakieś nie cringe'owe. W sensie ja rozumiem, że AmciksOn robi cringe content, ale ludzie, e, żeby ją tak tępić, bym powiedział, to jest lekka przesada, dobra? E, ja rozumiem, ja rozumiem, że ona robi zły content, w sensie nie każdemu może się ono podobać, ale żeby tak ją tępić, to trochę lekka przesada jest, nie? W sensie mi się tak wydaje po prostu. I tutaj jeszcze chciałbym zwrócić na jedną rzecz, że AmciksOn ma dość życia publicznego. Ja wiem, że nie, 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 nie ukrywajmy, ale większość osób, które, sławnych osób, czyli na przykład ten ma dość życia, życia publicznego. Na przykład weźmy sobie pod uwagę takiego Cristiano Ronaldo, który idzie, y, po prostu wychodzi z chałupy, a tam kurde już całe kurde miasto się po autograf zbiera, nie? Więc no myślę, że to jest też kwestia tego, nie chcę, że nie, nie mam nic do AmciksOn aktualnie, ale po prostu myślę, że jest to kwestia, że za wcześnie pokazałaś twarz. W sensie wiecie, na YouTubie każdy twarz pokazuje kiedy chce, nie mam nic do ciebie AmciksOn, ale ja po prostu bym zrobił, mm, ja ogólnie użyję swojej twarzy jako specjal na przykład na sto subów, więc jak chcecie zobaczyć moją twarz, to wbijaj szybko sto subów musicie wbić, więc bardzo, więc no wiecie, to tyle. A, ale jak to, to nie wszystko jeszcze, bo jeszcze ona to nagrała z jakieś cztery części tego i wszystkie chcę przeanalizować po prostu, więc naprawdę jeszcze, jeszcze filmu nie wyłączajcie, okej?
Bo pamiętam, jak byłam mała i ja bardzo chciałam być youtuberką i chciałam osiągnąć po prostu chociażby sto tysięcy subskrypcji. Udało mi się to. I ja byłam szczęśliwa. I po prostu teraz sobie tak olewam i was przepraszam. Mi samej jest przykro. Ale po prostu nie dam rady więcej, nie wytrzymam. Po prostu bycie osobą publiczną mnie, jakby to powiedzieć, męczy.
Przepraszam moich wszystkich fanów. Kocham was. Myślę, że na ten moment się więcej nie zobaczymy. Także żegnam się z wami wszystkimi.
Ogól... O, o, czekajcie, czekaj. Działa? Działa. Ogólnie to y, też chciałem być, y, jak byłem młody youtuberem i y, aktualnie marzę o tym, żeby wbić chociaż dziesięć tysięcy subskrypcji i jeszcze tego nie mam i raczej długo tego nie będę miał. Ale spokojnie, nie śmieję się z AmciksOn. Ja AmciksOn, m- można powiedzieć, że rozumiem, ale tak trochę nie do końca. Ale naprawdę jestem za nią i y, po prostu będę ją w stan... Właśnie nagrywam ten film, żeby stanąć w jej obronie, jeżeli chodzi o te całe farmazony, które na nią po prostu poleciały, czyli ten cały, ta cała drama. E, chciała, no dziewczyna popłakała się, y, że no jak już wcześniej powiedziała, w sensie w, w tamtym filmie życie osoby publicznej ją po prostu męczy. E, I no ja też już wcześniej mówiłem, że życie osoby publicznej jest e, męczące, ale e, AmciksOn też pokazała, mi się wydaje, że za wcześnie twarz, e, ale nie mam nic, jak już wcześniej do tego mówiłem, ale ludzie po prostu wierzą w farmazony na TikToku i po prostu ja bym zastosował tą moją, moją tajną broń, którą właśnie, w sensie wiecie, no tą, którą już powiedziałem nie wiem ile, e, albo po prostu, no nie wiem, nie chcę wam być po prostu im jakoś w życiu doradzać, więc mam nadzieję, że będziecie się trzymać jakoś w życiu. No, ale po prostu nie fajnie, że ludzie na TikToku wierzą w takie farmazony wielkie, bo żeby wyni koleżankę, to trochę przesada jest, nie? AmciksOn raczej nie byłaby do tego zdolna.
Jeszcze nie wszystko powiedziałam, bo chciałam wam jeszcze raz bardzo, ale to bardzo podziękować za wszystkie osiągnięcia. I kanał nadal będzie jakby istniał, ale ja na nim nie będę nagrywała, bo za dużo na nim osiągnęłam i nawet jeśli bym kiedyś chciała wrócić, to po prostu zaloguję się na niego i wrócę, ale wątpię, że to się wydarzy, bo muszę sobie wszystko w głowie poukładać, co i jak, a to jest ciężko z wami się żegnać, bo nawet dziecko marzyłam o tym, żeby być youtuberką i pamiętam, jak ja płakałam ze szczęścia, jak osiągnęłam, nie wiem, pierwszy tysiąc, pierwszy mm, pięćdziesiąt tysięcy i tak w kółko, i tak w kółko. Jeszcze raz was przepraszam, bo naprawdę to było fajne.
Po prostu niemiło mi było na tym spotkaniu z widzami w Krakowie i aż mi żal po prostu osób.
Ogólnie to mogę stwierdzić, że możemy już zakończyć ten odcinek. Jeżeli AmciksOn ogląda ten film, chociaż wątpię, to mam dla ciebie wiadomość. Ym, wracaj na YouTube'a jak najszybciej, mimo że ciebie jakoś dużo nie oglądałem, to po prostu nie, nie musisz wracać, jak nie chcesz, ale ja tam zachęcam, żebyś wróciła, yy, bo no zachęcam, żebyś po prostu wra- wracała jak najszybciej. Oczywiście nie zmuszam cię, ale z- chętnie zobaczyłbym cię znowu na YouTube. Weź, zrób, miej sobie chwilę czasu z tym, bo nikt nie... Po- daj sobie czasu trochę z tym, bo nie chcę też jakoś ci w życiu doradzać, yy, ale jednym słowem nikt nie powinien zostać tak potraktowany. Więc naprawdę wracaj szybko i pozdrów Alma Palma, ją też pozdrów. Byłbym bardzo wdzięczny. No myślę, że to na tyle. Zachęcam jeszcze, żebyście wpadli na Discorda. Yy, link w opisie, no i suba zostawili, bo te dwa tysiące chciałbym wbić. I kto wie, może się jeszcze uda do moich urodzin dobić. trzydziestego październik. Może live będzie, ale nie wiem. Więc naprawdę zapraszam serdecznie. I jeszcze chciałbym dodać, że yy, na Discordzie by, yy, niedługo będzie trzydzieści osób, dlatego jakby, jakbyś ty był jedną z tych trzydziestu osób, to możesz otrzymać rangę wtedy, rangę yy, trzydzieści, w sensie yy, rangę. Niektórzy otrzymają, ci, którzy są dłużej, otrzymają rangę weteran, no a ci, którzy są nowi, to dostaną też rangę. Yy, rangę, w sensie rangi możecie dostać za dużo rzeczy, więc naprawdę możecie sami zobaczyć. Przeróżne rangi możecie dostać. Ja już nie przedłużam, ja się z wami żegnam, narka. A jeżeli chodzi o to, dlaczego AmciksOn w ogóle nie było słychać, tylko, bo mój mikrofon działa jak odkurzacz po prostu. Yy, więc jak chcecie ją bardziej zrozumieć, co ona mówi, to zerknijcie sobie na jej kanał yy, AmciksOn, więc no ten. Myślę, że to tyle. Naura. W sensie, no, żegnam się z wami. I Discord pamiętaj. I suba wali! O, tak, suba walni i myślę, że to na tyle. Dobra, nara już na serio. Jezus Maria, jakim ja głąbem jestem. Bo jest fragment tam taki, w środku filmu mniej więcej, gdzie ja mówię, że pokażę swoją twarz i na specjal na sto subów. I ja kurde jestem takim debilem. Ja, poka- nie, ja pokażę twarz na sto tysięcy subów. Nie ma tak łatwo, nie. Ja, nie, no ja nie wiem. Ja, ja nie wiem. Ja, ja, ja nie wiem, jak ja się z tego wyplątam.